Beata Piechota, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Zapraszam na wydarzenia. Informowaliśmy Państwa niedawno o rozstrzygnięciu przetargu na wywóz śmieci komunalnych. W tym tygodniu z inicjatywy prezydenta Zgierza odbyły się spotkania zgierzan z firmą mającą gospodarować odpadami. Wszelkie niejasności dotyczące nowych przepisów mają zostać rozstrzygnięte. Kuba Niedziela.
Za kilka dni wchodzą w życie nowe przepisy dotyczące gospodarki odpadami komunalnymi. Urząd Miasta wybrał już przedsiębiorstwo, które będzie od lipca odpowiadać za wywóz naszych śmieci. W ostatnią środę mieszkańcy domów jednorodzinnych mieli możliwość zadawania pytań, zarówno przedstawicielom firmy R S dwa, jak i władzom miasta. Mimo iż spotkanie zorganizowano w największej sali urzędu, nie wszyscy chętni mogli się w niej pomieścić. Zainteresowanie było duże, bo i wątpliwości związanych z nowymi przepisami jest sporo.
Wiele rzeczy nie rozumiemy. Do tej pory sortowaliśmy, tak, i było to prostsze.
Według harmonogramu przedstawionego przez firmę R S dwa zbiórka odpadów segregowanych odbywać się będzie oddzielnie dla każdego z rodzajów śmieci. W pierwszy piątek miesiąca odbierany będzie sprzed posesji papier, w drugi szkło, w trzeci piątek miesiąca plastik.
Ja do tej pory segregowałam śmieci i będę nadal to robić. No ale właśnie, że trzy piątki będę miała zajęte na każdy, każdy piątek inny rodzaj śmieci, to duże utrudnienie.
Pamiętać, że taki worek wystawiam tego dnia, no to nie jest to takie, takie łatwe.
Organizatorzy spotkania tłumaczyli, dlaczego zdecydowano się na takie rozwiązanie.
Wykonawca też musi zapewnić taką formę odbiorów, która będzie gwarantowała, że te odpady nie będą podlegały mieszaniu już w dniu odbioru.
Nie jestem w stanie zapewnić, że nie będzie błędu podczas segregacji przez na przykład naszych pracowników, bo, bo to też są ludzie.
I tak, przypadkowe wrzucenie do ciężarówki pełnej szklanych odpadów worka z plastikiem spowoduje, że odpady te przestaną być traktowane jako segregowane. Mimo wszystko część radnych będzie wnioskowała o zmianę tych rozwiązań. Polska i tak zaniża średnią europejską w kwestii segregacji śmieci.
Są głosy dużej liczby ludzi, którzy podjęli się, że tak powiem, zbiórki tej selektywnej, że po prostu odstąpią od zbiórki selektywnej, bo dla nich takie wystawianie co tydzień innej formy śmieci jest niekomfortowe.
Wracając do szczegółów technicznych. Zgierz podzielony został na cztery rejony, każda część miasta będzie miała przypisany swój dzień tygodnia, podczas którego będą zbierane śmieci niesegregowane.
Odbiór tego rodzaju odpadów będzie odbywać się co dwa tygodnie. Na początku lipca w placówce firmy przy ulicy Barlickiego zostanie utworzony P S O K, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, gdzie będzie można przywozić gruz poremontowy czy elektrośmieci. Podczas spotkania pojawiła się też kwestia różnokolorowych worków na śmieci segregowane. Zapewnić je ma firma R S dwa.
Bezpłatne będą na szkło, papier i plastik. Odpłatne będą na bio. Złotóweczkę od worka na bio.
Duże plastikowe pojemniki stojące przy posesjach będą musieli zorganizować już sobie mieszkańcy.
Nie każdego stać na kupno takiego pojemnika. Do tej pory firmy, które odbierały, z którymi mieliśmy umowę o wywóz śmieci, dawały w dzierżawę pojemniki.
Co więcej, w tym momencie są problemy, aby w ogóle pojemniki zakupić. Firmy produkujące nie nadążają z realizacją zamówień. Podczas spotkania sugerowano także, aby częstotliwość odbioru była dostosowana do pory roku.
Dla mnie jest dyskusyjna w dalszym ciągu sprawa jesieni, liści. Jak ja wystawię przykładowo czterdzieści osiem worków na ulicy Mielczarskiego, to będzie pół ulicy za-, zapełnione. Jak ludzie będą przechodzili, dzieci do przedszkola?
Urząd i firma zapewniają, że po wejściu ustawy w życie wraz z nabywanym doświadczeniem możliwe będą zmiany w zaproponowanych harmonogramach. Ponieważ z powodu dużej frekwencji nie wszyscy chętni mogli uczestniczyć w spotkaniu, ogłoszono już terminy kolejnych zebrań z mieszkańcami. Będą one odbywały się od pierwszego do czwartego lipca na terenach poszczególnych części miasta. Bliższe szczegóły poznać można na stronie internetowej urzędu.
Mieszkańcy osiedla Proboszczewice w Zgierzu znajdują porzucone koty i psy. To ogromny problem. Do naszej redakcji zgłosiło się małżeństwo, które po raz kolejny znalazło bezpańskie zwierzęta. Chciało im pomóc, jednak jak się okazuje, osoby o dobrym sercu są niejednokrotnie pozostawiane z problemem same sobie.
Kotka przyprowadziła nam małe kocięta. Wszędzie obdzwanialiśmy, nikt nam nie udzielił konkretnej odpowiedzi, co mamy z tymi kotami zrobić. Każdy nas wysyłał to tu, to tam. Dzwoniliśmy po schroniskach, schroniska są zawalone, nie mają pieniążków, nie chcą przyjmować żadnych zwierząt. Nie pierwszy raz mieliśmy taką sytuację, gdzie mamy bezdomne zwierzęta i też musieliśmy na własną rękę starać się, żeby no, znaleźć im jakiś porządny lokum. Bez przerwy są problemy. Każdy nie ma pieniędzy, tylko że no niestety, gdzie się podziewają te nasze pieniądze? Jestem naprawdę z tym no, przejęta. Najprawdopodobniej to ktoś ją wywiózł samochodem, bo ona się błąka i te kocięta gdzieś tutaj, jak okociło się, no to przyprowadziła, no widocznie nas wybrała.
Problem jest ogólny. Tutaj na osiedlu jest problem ogólny, dlatego że każdy, kto jedzie sobie samochodem z miasta czy coś, podrzuca. Półtora roku temu żeśmy znaleźli cztery młode wilczki, takie pół, półtora roczne. Akurat to były wilczki i pieski, no więc sprawa poszła bardzo szybko przez pana Jacka Szulca.
Załatwiliśmy im hostel. Natomiast w ubiegłym roku na jesień mieliśmy problem ze suką, z bardzo wychudzoną suką, też znalezioną w lesie, no ale jakoś pan strażnik miejski o dobrym sercu pomógł nam. Przyjechali panowie z kosodrzewiny i je wzięli. Wzięli tą, tą sukę, natomiast z, ko, z kotką i z trzema kociakami jest taki problem, że nikt nie chce tego przygarnąć.
Zadzwoniliśmy na Straż Miejską, ale strażnik miejski powiedział, że kotów nie przyjmują, jakby były rozjechane, to wtedy tak, to przyjadą.
Jeżeli chodzi o zwierzęta bezdomne, ustawa o ochronie zwierząt jasno określa, że zwierzęta mogą być odłowione przez gminę tylko w jednym przypadku, jeżeli gmina ma zapewnione miejsca w schronisku dla zwierząt dla tych zwierząt. Jeśli chodzi o miasto Zgierz, ma ona podpisaną umowę ze schroniskiem w Pabianicach na sześć psów. Nie ma przypadku, czy nie ma żadnego schroniska, z którym miasto ma podpisaną umowę na przyjmowanie bezpańskich kotów. Jedyny przypadek, który może być związany z przyjęciem takiego zwierzęcia, jest kiedy kot będzie chory lub ranny, wtedy zwierzę to zostanie odebrane i będzie przekazane do lekarza weterynarii.
Pan naczelnik Królewiak, zadzwoniłam i postraszyłam, że zadzwonię do gazety, że ja to poruszę. No to wtedy powiedział, żebym do weterynarza, do pana Jacka Szulca się zgłosiła. Przywiozła jej i on się tam tą sprawą zajmie.
Podpisaliśmy rzeczywiście dwa lata temu umowę z Urzędem Miasta na opiekę nad bezpańskimi zwierzętami. Tylko że często jest to mylone bezpańskie zwierzęta jako zwierzęta, które są rzeczywiście w sensu stricte bezpańskie. My tą umowę mamy tylko i wyłącznie na zwierzęta, które są przywiezione przez nas, do nas, do naszej kliniki, przez służby miejskie, które w taki czy inny sposób uległy poranieniu. Tak? Czyli są to psy z wypadków, są to psy oczywiście bezpańskie z wypadków, są to psy przejechane przez e, samochód, przez tramwaj, jak mieliśmy ostatnio, jak dzisiaj przez pociąg. E, W każdym razie są to zwierzęta może w nazwie bezpańskie, bo być może, że one są czyjeś, ale gdzie w tym momencie nie ma właściciela i my z racji tego, że jesteśmy lecznicą, że nasze działania polegają na leczeniu zwierzę, zwierząt, mamy umowę z miastem na właśnie opiekę nad takimi zwierzętami. Czyli nie są to zwierzęta zdrowe, które biegają po mieście, czy po gminie, czy gdziekolwiek, ale na zwierzęta, które są lekko lub ciężko ranne. My nie przyjmujemy zwierząt zdrowych po prostu, bo do tego służą inne instytucje. My zajmujemy się tylko i wyłącznie zwierzętami, które są chore. Ta umowa obejmuje leczenie. Tutaj trzeba rzeczywiście dość duży ukłon w stosunku do władz miasta, złożyć, ponieważ jakby nigdy nie ma problemów, nie ma jakichś ingerencji, także tego psa proszę nie leczyć, tak, że, że on się nie nadaje do leczenia, że trzeba go uśpić. Oczywiście to nie wchodziłoby w grę w jakiś sposób żadna ingerencja, ale takiej ingerencji po prostu nie ma, także że to nie chodzi o to, że, że, żeby jak najmniejszym, że tak powiem, kosztem.
W Zgierzu jest uchwalony program do walki z bezdomnością zwierząt. Największym problemem w mieście są bezpańskie psy. Jest bardzo dużo tutaj zdarzeń i w tej chwili kwoty wydatkowane przez Urząd Miasta są dosyć znaczne, bo w ubiegłym roku to było prawie trzysta tysięcy, w tym roku jest przeznaczone dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Natomiast jeżeli chodzi o koty, ja tutaj muszę powiedzieć, że jest przeznaczony jeden procent, jeżeli z tej kwoty dla wolno żyjących kotów. Jest zasada, że wolno żyjących kotów nie odławiamy, natomiast jak najbardziej udzielamy pomocy, czy w dokarmianiu, w sterylizacji kotek, czy też jeżeli są ranne zwierzęta, to jak najbardziej pomoc lekarska jest wtedy świadczona.
Ja tylko znam to z relacji telefonicznej, że pani nie poszła do pracy i od rana usiłowała znaleźć miejsce tym kotom w jakimś schronisku czy fundacji. Do nas też zatelefonowała i ja jej powiedziałam, jakie są y, kroki prawne, gdzie one się powinny znaleźć i kto powinien podjąć decyzję. Koty są już w tej chwili u nas. Ta pani zadzwoniła, nie wiem, to było około po dziewiętnastej na pewno, że y, niestety nikt jej nie pomógł, że no nie ma co z tymi kotami zrobić, no bo porada tak wyglądała, że, że miały zostać tylko zbadane i miały trafić z powrotem na ulicę. Przyjechali tutaj, wrzucili sto złotych do skarbonki, bo my tak naprawdę nie mamy jeszcze jednego procenta i to są zadania własne i koty powinny pojechać do schroniska, ale po decyzji urzędników miejskich, a nie, że po prostu pokpiono sprawę, zostawiono na ulicy i to tego dnia to były, następnego dnia była kolejna kotka, o. Tak to wygląda. Szukamy domów i tak naprawdę to tak, ani w mieście nie ma żadnego programu zapobiegania bezdomności, nie wprowadzono sterylizacji. Tak daleko jest, nie wiem, do Aleksandrowa, do Konstantynowa, te programy tam funkcjonują od lat. Ilość bezdomnych kotów drastycznie spadła. Można powiedzieć, że to są na palcach jednej ręki można policzyć. A u nas w Zgierzu udaje się, że nie ma problemu. Mieszkańcy są oburzeni i są to również wyborcy i z pewnością i te władze, i tych urzędników rozliczą.
Co by pan poradził na to, bo do Straży Miejskiej nie, no bo wiadomo, Straż Miejska, no to jeżeli są ranne zwierzęta, tak? Pan Jacek Szulc przyjmuje i, i leczy zwierzęta, czyli też muszą być ranne. Jeżeli są zdrowe, to co, na własną rękę szukać domu?
Dobrze by było, gdyby pojawili się wolontariusze, ludzie dobrej woli, którzy, którzy by chcieli pomóc zwierzętom i szukać dla nich domu. Liczymy też na zaangażowanie obywateli.
Powróćmy do tematu samorządowego. Podczas ostatniego posiedzenia Komisji Statutowo-Prawnej zatwierdzono termin wyborów do trzech rad osiedli – Przybyłów, Proboszczewice i Podleśna. Czy jednak zgierzanie są w ogóle zainteresowani pracami jednostek pomocniczych samorządu? Sprawdzał Kuba Niedziela.
Jednym z projektów opiniowanych przez Komisję Statutowo-Prawną Rady Miasta Zgierza było zarządzenie w sprawie wyborów w jednostkach pomocniczych. Na wrzesień zaplanowano wybory do trzech rad osiedli – Proboszczewice, Przybyłów i Podleśna. W całym mieście działa aż jedenaście podobnych rad, jednak nie można zorganizować jednoczesnych wyborów do wszystkich, ponieważ powstawały one w różnym czasie.
Trzeba byłoby skrócić, yy, skrócić kadencję niektórych rad, yy, a żeby była możliwość yy, przeprowadzenia w jednym terminie wyborów do wszystkich jednostek.
Pomysł ujednolicenia terminu wyborów pojawił się już kilka lat temu, ale dotąd nie został zrealizowany. Nie chodziło tu bynajmniej o ułatwienia dla urzędników, raczej o efektowniejsze rozpropagowanie idei wyborów do rad osiedlowych. Statystyki ostatnio przeprowadzanych są zatrważające. W wyborach do rad osiedli sześćset pięćdziesięciolecia i Stare Miasto wzięło udział niecałe trzy procent uprawnionych. Na Nowym Mieście zgłosiło się mniej kandydatów niż było miejsc w Radzie.
Warto by było usiąść, znaleźć przyczynę. Co jest powodem? Czy znikoma możliwość działania tych rad, zakres tych rad, współpraca tych rad z mieszkańcami danych osiedli.
Ja ubolewam i obawiam się, bo my dwudziestego drugiego września mamy kolejne wybory, czy rzeczywiście będzie ta piętnastka chętnych. Ja proponowałam młodym osobom, które znam na tym spotkaniu, co było z panią prezydent a propos ulicy Witosa i nie, nie, mówi, ja tylko chcę załatwić ulicę Witosa, ja nie mam czasu na pracę społeczną.
Mieszkańców zniechęca fakt, że na wiele opiniowanych przez Radę projektów nie ma później pieniędzy. Mimo wszystko udaje się czasami wywalczyć remont lokalnej drogi czy zorganizować piknik. Przedstawiciel Rady Osiedla Podleśna, która tak jak Rada Proboszczewicka we wrześniu kończy swoją kadencję, pytany o osiągnięcia jednostki zaprasza nas na peryferia osiedla.
Stworzyliśmy tutaj boisko dla, dla mieszkańców osiedla, na którym organizowany jest piknik rodzinny oraz kuligi dla dzieci.
Jednak i on nie ukrywa, że niełatwo jest zainteresować pracą w Radzie swoich bliższych i dalszych sąsiadów.
Z frekwencją wyborczą jest tak, że ludzie po prostu nie chcą kandydować, a tylko po prostu widzą minusy tego, narzekają, a żeby się zgłosić i współpracować z nami, to jest bardzo ciężko.
Krzysztof Wężyk, który zanim został radnym miejskim długo pracował w Radzie Osiedla sześćset pięćdziesięciolecia, ma pomysł na reorganizację jednostek pomocniczych.
Powołać cztery rady: północ, południe, wschód, zachód.
Generalnie wtedy by były większe koszty, bo taka rada zależy od jednostki, ma osiem tysięcy budżetu, sześć tysięcy budżetu. Wtedy ewentualnie taka rada by miała trzydzieści tysięcy złotych. Większa liczba osób by musiała być zaangażowana po pierwsze i mieliby większy budżet, gdzie by mogli realizować swoje zadania.
Idea radnego Wężyka przynajmniej w najbliższej przyszłości nie może zostać zrealizowana.
Dyskusję o tym będziemy musieli odłożyć w czasie, dlatego że w ubiegłym roku została podjęta uchwała o podziale miasta na okręgi pod kątem przyszłorocznych już wyborów do Rady, Rady Miasta Zgierza.
A ponieważ okręgi te wyznaczono w oparciu o granice działających rad osiedli, ich zmiany na razie są niemożliwe. Tym niemniej, jeśli wrześniowe wybory potwierdzą tendencję do spadającego zainteresowania działalnością rad osiedli, włodarze naszego miasta powinni podjąć dyskusję na ten temat.
Z komunikacji miejskiej korzysta wielu zgierzan. Często narzekają oni na zły stan pojazdów, niemiłych kierowców. Kwestią dyskusyjną są także ceny biletów. Już za kilka dni za przejazd autobusem trzeba będzie zapłacić więcej niż dotychczas.
dwa złote dwadzieścia groszy za bilet normalny, jeden złoty dziesięć groszy za bilet ulgowy. Tyle wydać trzeba teraz na przejazd komunikacją miejską na terenie Zgierza.
Są drogie, przecież nasz Zgierz to jest biednym miastem.
To zależy od wysokości, jakie kto ma zarobki.
Ludzie narzekają, jak jakiekolwiek podwyżki są, to jest normalne. No bo pensje nie idą w górę, a wszystko drożeje, także, ale no co mają zrobić? Nie mają wyjścia.
Od pierwszego lipca ceny biletów wzrosną. Bilet normalny kosztował będzie dwa złote czterdzieści groszy, ulgowy złoty dwadzieścia.
Złoty dwadzieścia jeszcze całkiem niedawno e, były normalne.
Wielu podróżujących pamięta te czasy, cena jednak znacząco wzrosła. Zgierzanie już muszą szykować się na kolejną podwyżkę.
Podwyżka podyktowana jest rozbieżnością cen biletów od realnych kosztów komunikacji. Zgierz i tak no, praktycznie w, w całym województwie najwięcej dopłaca do komunikacji miejskiej.
Wszyscy narzekają i się wcale nie dziwię. Porównując do Łodzi, gdzie na przykład migawka za osiemdziesiąt złotych jest na mnóstwo linii, na całą Łódź, a tutaj siedemdziesiąt osiem na sześć linii, w sumie siedem.
Mimo wszystko bilety miesięczne się opłacają i mieszkańcy chętnie je kupują, jednak one także zdrożeją. Koszt normalnego biletu na wszystkie linie wynosił będzie siedemdziesiąt osiem złotych, ulgowego trzydzieści dziewięć. Za bilet na jedną linię autobusową natomiast zapłacić będzie trzeba sześćdziesiąt cztery złote lub trzydzieści dwa. Nie podrożeją jak na razie karnety jedenastoprzejazdowe, będą one ważne do końca tego roku.
Będzie stosowany tak zwany upust handlowy.
Choć bilet zdrożeje, lepiej w jego kupno zainwestować, bowiem wraz ze wzrostem ceny biletu wzrasta także cena kary za jego brak. Z lipcem wejdą również w życie wakacyjne rozkłady jazdy autobusów linii jeden, trzy, cztery, pięć i osiem.
A teraz czas na najmilszą informację dla wszystkich uczniów. Kalendarzowe lato trwa, pora więc na wakacje. Dziś zakończył się rok szkolny dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. W szkole podstawowej numer osiem w Zgierzu już wczoraj koniec jednego z etapów edukacji świętowały klasy szóste.
To nie było zwykłe zakończenie roku szkolnego, była to wielka uroczystość z czerwonymi dywanami, błyskiem fleszy. Szóstoklasiści zakończyli jeden z etapów edukacji na swojej drodze.
Dobrze się uczyłeś?
Średnio.
Dlaczego średnio?
No bo takie oceny wyszły.
Jakie wspomnienia z tą szkołą masz?
Na pewno dobre. Najlepsze sześć lat w moim życiu.
Trochę może i będę wspominał.
Fajni nauczyciele i ogólnie super lekcje.
Nauczyciele mogli mnie wysłuchać, ja nauczycieli.
To jest najważniejszy etap w życiu młodego człowieka, bo później już, no czego się nauczą w podstawówce, szkole podstawowej, to już później to procentuje w dalszej nauce.
A nauczyli się wiele. Ostatnie klasy szkoły podstawowej numer osiem najlepiej w Zgierzu napisały test szóstoklasisty.
Z każdego przedmiotu w sumie dużo się nauczyliśmy.
Pedagodzy przez te wszystkie lata zżyli się z uczniami.
Jest to naprawdę bardzo duża więź.
Tak mija szybko te sześć lat i stają się, proszę, już prawie dorośli.
Uczniom rozdano świadectwa, a nauczycielom Oscary.
Traktowali nas z takim, z taką dobrocią, z takim po prostu jakąś sympatią i że nie było między nami takich złych relacji, tylko zazwyczaj dobre.
To jest podziękowanie jak gdyby za całoroczną pracę, a nawet można powiedzieć, że trzyletnią pracę od klasy czwartej do szóstej wychowawców.
Można powiedzieć, że to jest Oscar, który nauczyciel powinien dostać, dlatego że za to, jak się wykazał, pomógł nam w tym, co i tego, co nas nauczył.
Tak sobie to wymyślili uczniowie klas szóstych, że swoje zakończenie szkoły zamienili w galę oscarową. Uważam, że pomysł znakomity.
Oprócz wręczenia nagród nauczycielom, podczas ostatniego spotkania z kolegami ze szkolnej ławki wspominano lata spędzone w placówce, ale i dzielono się planami na wakacje.
Jadę na kolonię i do Egiptu.
Mam jakieś niby tam e, zaplanowane wyjazdy na wakacje i tak dalej.
Wyjeżdżam na kolonię z przyjaciółmi.
Teraz, gdy świadectwo w dłoni i pedagodzy docenieni, śmiało można opuścić mury szkolne i korzystać z uroków czasu wolnego.
Życzę im bardzo wielu sukcesów w przyszłych szkołach. Mam nadzieję, że nie zapomną, że są absolwentami szkoły numer osiem i będą ją godnie reprezentować. I chciałabym, żeby w życiu wszystko, czego sobie zażyczą i o czym będą marzyć, by im się to spełniło.
My również przyłączamy się do życzeń i podobne składamy uczniom innych szkół.
Początek wakacji to dla dzieci nie tylko okres błogiego lenistwa. Wraz z wyprawami za miasto i dużą ilością wolnego czasu zwiększa się ryzyko wypadków. Przypomniała o tym Rada Osiedla Stare Miasto, która zorganizowała dla najmłodszych specjalną imprezę.
Mówiliśmy już dziś o niskiej frekwencji w wyborach do rad osiedli. Teraz przyjrzymy się jaśniejszej stronie funkcjonowania jednostek pomocniczych. Wraz z początkiem sezonu letniego wzrosła ilość imprez organizowanych przez rady. W ostatnią niedzielę w Parku Miejskim odbył się specjalny festyn dla najmłodszych.
Rada Osiedla Stare Miasto organizuje imprezę dla dzieci pod hasłem Bezpieczne wakacje. Poprosiliśmy o współudział Straż Miejską, Policję, Straż Pożarną, grupę motocyklistów Czarne Orły.
Robimy wszystko, żeby trochę polepszyć to życie dzieciom. Niech sobie poglądają, niech dotkną organoleptycznie, zobaczą, jak wygląda motor, no i jest duża rozrywka dla nich.
Choć literacka opowieść o Wojtku, który chciał zostać strażakiem, znana jest bardziej pokoleniu rodziców niż dzieci, strażackie wozy wciąż przykuwają uwagę najmłodszych. Odważny strażak ratujący ludzi przed ogniem to jeden z wymarzonych zawodów małych chłopców. Także mundur strażnika miejskiego dobrze się kojarzy.
Z bezpieczeństwem i że na drogach będzie tak bezpiecznie z nimi.
Staramy się pokazać i wtajemniczyć, wtajemniczyć dzieci w naszą pracę, odpowiadać na, na pytania, które zadają, pokazać sprzęt, którym dysponujemy. Mogą dzieci wsiąść do radiowozu, włączyć urządzenia.
Zabawa zabawą, ale przewodnim tematem imprezy było przecież bezpieczeństwo dzieci. Stąd rozmowy na temat zasad, jakimi trzeba się kierować podczas wakacyjnych wypadów.
Niby to są tematy takie, które na bieżąco się y, słyszy, ale wiele dzieci naprawdę nie wie podstawowych zasad bezpieczeństwa.
Na przykład nie skakać do, do nieznanej wody, ale nie, nie pływać w niedozwolonych zbiornikach.
Jeździć ostrożnie, nie wpadać pod auta, yy, przestrzegać z, z, yy, przepisów, nie dochodzić za blisko do stawu.
Uczono się o bezpieczeństwie, uczestnicząc w quizach. Część brała też udział w zawodach zręcznościowych. Młodzi zgierzanie podziwiali przygotowane dla nich atrakcje, ale i sami byli przedmiotem podziwu.
Będziemy występować o dwunastej dziesięć jako grupa K dwa Junior z zespo-, ze Spółdzielczego Domu Kultury S E M. No i mam nadzieję, że spodobają się nasze występy.
Spodobały się i występy K dwa Junior, i Kodeksu i Fantazji, także innych grup tanecznych ze Spółdzielczego Domu Kultury. Impreza, zorganizowana w niedzielne popołudnie, jest tylko jednym z przejawów aktywności Rady Osiedla Stare Miasto.
I pomoc socjalna przy organizowaniu paczek świątecznych i współudział przy organizowaniu wycieczek i jakieś właśnie pikniki i cały czas jednak patrzymy na ręce radnym miejskim i wytykamy pewne nieprawidłowości.
Osiedlowy festyn nad stawem to już impreza cykliczna. Tegoroczna edycja udowodniła, że i przy niewielkich kosztach organizacji można przyciągnąć zgierzan.
Czas na informacje sportowe. Ostatni mecz piłkarzy Boruty w tym sezonie zakończył się spektakularnym zwycięstwem. Zgierzanie pokonali gości z Pabianic pięć do jednego. Dzięki temu klub nie spadł do niższej ligi. Czy w przyszłym sezonie Boruta ma szansę walczyć o wyższe cele? Kuba Niedziela.
Przed ostatnią w tym sezonie kolejką czwartej ligi sytuacja Boruty Zgierz była klarowna, co nie znaczy, że łatwa. Aby nie spaść do ligi okręgowej, zespół musiał wygrać ostatni mecz z Włókniarzem Pabianice.
My mamy trzydzieści sześć punktów, Pabianice trzydzieści siedem i zwycięstwo daje nam pewne utrzymanie się w czwartej lidze.
Atut własnego boiska był nie do przecenienia, jednak piłkarze pamiętali o poprzednim meczu z Pabianicami. Udało się go tylko zremisować i to dzięki bramce w końcówce meczu. Mimo wszystko nikt nie dopuszczał do siebie myśli, że w niedzielę trzy punkty uciekną Borucie.
W szatni żeśmy sobie powiedzieli, że po prostu to jest ostatni mecz i musimy go wygrać przede wszystkim dla kibiców, to tutaj co przyszli.
U siebie dobrze gramy, jeszcze meczu nie przegraliśmy, więc to jest nasz stadion i wszystko, wszystkie zwycięstwa mamy.
Zwycięstwo odnotowano także w ostatnim meczu. Do przerwy było dwa do zera, ostatecznie wygraliśmy aż pięć do jednego. Klub ze Zgierza przez całe spotkanie przeważał na boisku. Gdyby wykorzystano okazję z początku meczu, wynik mógłby być jeszcze wyższy. Końcowy gwizdek to wybuch radości piłkarzy i trenera.
Cieszy mnie ogromnie to, że wywindowaliśmy się na dwunaste miejsce. Jest to najlepsze miejsce od dziesięciu lat, jak tu jeden z działaczy wyliczył.
Sukces jest tym większy, że trzeba było nadrabiać słabe wyniki z pierwszej jesiennej części sezonu.
Zaczynaliśmy z dziesięcioma punktami, będąc czerwoną latarnią i na ostatnim miejscu.
Byliśmy już tacy, jak to się mówi, no, e, powieszeni. Może nieładnego słowa używam, ale taka jest prawda. Nikt nie liczył, że się wyciągniemy.
Dobre miejsce w tabeli zapewniły przede wszystkim zwycięstwa na własnym boisku. Gdy opadła już pomeczowa euforia, pojawiło się pytanie, czy jest szansa, by w przyszłych sezonach walczyć o coś więcej niż tylko uniknięcie spadku.
Jeżeli się trenuje, to nie trenuje się po to, żeby przychodzić sobie pograć, poruszać się, nie? Bo pograć, poruszać się to ja mogę w oldboyach, jak mam czterdzieści cztery lata. A oni mają po osiemnaście, po dwadzieścia lat i na pewno jakiś cel im przyświeca. No mam nadzieję, że ten cel to jest awans do wyższej ligi.
Jeżeli się bardziej jeszcze zgramy, gdyż tutaj dużo osób z, z juniorów doszło do nas, jeżeli się bardziej zgramy w sparingach, w treningach, myślę, że będziemy mogli powalczyć o wyższe miejsce w tabeli.
Zmienił się zarząd, przede wszystkim jest bardzo dobry prezes, tak, kierownik, którzy zaangażowali się tutaj w tą pracę, a nie tak jak wcześniej było, że tam lelum po lelum, tak? Wszyscy są zaangażowani w stu procentach w ten klub teraz.
Czekamy więc na wyniki w przyszłym sezonie. Tym bardziej, że Boruta będzie jedynym klubem ze Zgierza grającym w lidze seniorów. Trener lokalnego rywala Włókniarza, Marcin Nowacki, zrezygnował z posady, a sam klub nie przystąpi do rozgrywek w lidze okręgowej. Pozostanie drużyna juniorska, która w przyszłości ma być podstawą do zbudowania nowej drużyny Włókniarza.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Za chwilę gość tygodnia. Następnie zapraszamy na wspomnienia zgierzan z czasów edukacji. Proszę o pozostanie z nami.